Hej, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, a to jest kolejny poradnik z serii Call of Duty Vanguard Zombies na mapie Shi No Numa. Dziś pokażę wam Easter Egg Song oraz to, jak zdobyć max ammo, a czasem będzie wam potrzebne, zwłaszcza przed walką z bossem. Fajnie sobie to wykorzystać na sam koniec mapy. Nie przedłużam i lecimy z tematem. Pierwszy krok zaczynamy od wejścia do chaty rybackiej i strzeleniu w te cztery metalowe misy, tudzież talerze. Jak zwał, tak zwał. Każdy z nich wyda z siebie taki dźwięk po strzeleniu. To wtedy macie pewność, że zaliczyło trafienie. Gdy strzelicie we wszystkie naczynia, usłyszycie już znany śmiech Samanthy, a jej figurka pojawi się w pomieszczeniu przy skrzyni z amunicją. Klikacie figurkę Samanthy i rozpoczynacie drugi krok. Po zniknięciu figurki z ziemi rozpoczynacie drugi krok, a ten polega na zestrzeleniu pięciu figurek Samanthy, które są na moście na zewnątrz chaty rybackiej. Zbliżając się do mostu będziecie słyszeć melodyjkę. Im bliżej figurki, tym głośniejsza melodia. Gdy zestrzelicie pierwszą, ta zniknie i na kolejnym losowym palu pojawi się następna. I tak aż do zestrzelenia ostatniej figurki. Przy ostatniej znowu usłyszycie ten sam dźwięk, co przy rozpoczęciu easter egga. Trzeci krok to powrót do chaty rybackiej, gdzie słychać melodię i naciśnięciu przycisku użycia na obracającej się figurce. Zaraz pojawia się Max Ammo, a po chwili słychać sekretną muzykę. I to wszystko. Myślę, że ten easter egg jest wam znany, bo w Black Opsie trzy również on występuje, o czym wspomniałem w poprzednim poradniku. Ale pomyślałem, że i tak go pokażę. W następnym poradniku zrobię sklejkę różnych easter eggów, które są jeszcze na mapie. Jest ich niewiele i są to małostkowe easter eggi, dlatego nie będę robił każdego z osobna. A czwartym poradnikiem będzie full easter egg mapy. I to tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeśli Wam się spodobał materiał, dajcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz subskrybujcie, jeśli tego jeszcze nie robicie. Nie będę przedłużał poradnika, dlatego wspomnę tylko, że zostawiłem ważny komentarz w komentarzach pod filmem. Przeczytajcie sobie go na spokojnie i jak chcecie, to odpiszcie. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.